Ja rozumiem, ale każdy musi poczekać na swoją odpowiedź. Głos daje pani Marzenie Wojczulanis.
Na temat centrum odpowiem szybciutko, dlatego że w tej chwili mamy mimo wszystko informacyjne zebranie na temat dotyczące Polsko-Słowiańskiej Unii Kredytowej, ale przykro mi, niestety muszę powiedzieć, że dalej Państwo <laughs> jesteście zawieszeni i to tak samo dotyczy członków klubu Krakus. I nie wiem, czy Państwo wiedzą o tym, że zresztą ja to podałam do prasy, mój artykuł. Ja nie jestem już od paru tygodni, w sumie już od miesiąca skarbnikiem Centrum Polsko-Słowiańskiego. Zrezygnowałam właśnie między innymi dlatego, że nie zgadzam się z tą polityką. Próbowałam w kwietniu, złożyłam oficjalny wniosek, złożyłam e-mail na ręce do pani prezes, nie zostało mi to odpowiedziane. Spróbowałam w maju, spróbowałam w czerwcu. W czerwcu po długich, długich perypetiach to zebranie w końcu było zrobione parę dni temu, gdzie na poprzednim zebraniu usłyszałam, że no niestety nie było to wzięte na agendę. Natomiast na tym zebraniu dalej nie odzyskałam odpowiedzi, mimo że było przedstawiony mój wniosek, pytałam się punkt po punkcie, prosiłam o odpowiedzi. Na to pytanie ani prezes, ani pani dyrektor wykonawcza nie odpowiedziały mi i bardzo mi przykro i naprawdę ja rozumiem Państwa frustrację i taka sama jest moja frustracja, bo ja jestem w Radzie Dyrektorów Centrum Polsko-Słowiańskiego i nie jestem w stanie Wam na te pytania odpowiedzieć.
No ale wtedy to było na podstawie decyzji pana Sosnowskiego, który ponoć dostarczył jakąś nieaktualną listę osób i oni na podstawie tego uznali nas jako niegodnymi bycia członkami. Więc teraz wy jako Unia, nie ma pana Sosnowskiego, możecie jako Unia wystąpić, że do tych ludzi nic nie macie, więc ich decyzja automatycznie stanie się bezpodstawna. Przecież można coś takiego zrobić.
Jeżeli ja tutaj mogę powiedzieć, pani Elu, tak, tak powinno być, ale Centrum Polsko-Słowiańskie tutaj działa według swoich zasad. Ja będąc przewodniczącą Polsko-Słowiańskiej Unii Kredytowej, jestem w tym momencie zawieszona, wyrzucona, nie mam żadnego wyjaśnienia i ja tak samo czekam, że w końcu Centrum Polsko-Słowiańskie ustosunkuje się do tego, bo to jest po prostu wstyd, żeby...
Oni sami tego nie zrobią, trzeba tylko zainicjować.
Dlatego ta sprawa na pewno będzie rozstrzygnięta.
Ja naprawdę to zrozumiem. Teraz są wybory, będą do Centrum Polsko-Słowiańskiego we wrześniu, no więc ja wiem, znam Państwa opinię, ale mam nadzieję, że będziemy mieli więcej kandydatów i Państwo będziecie startować. Natomiast pan Kwiatkowski ma rację, jest to informacyjne spotkanie Unii. Jeżeli macie Państwo pytanie do mnie na temat centrum, może zróbmy coś takiego, że ja po zebraniu zostanę parę minut i porozmawiamy na temat centrum. Ja jako dyrektor Centrum Polsko-Słowiańskiego, bo w tym momencie ja tu występuję jako dyrektor Polsko-Słowiańskiej Unii Kredytowej. Czy Państwo się na to zgadzają? Więc to oddaję mikrofon z powrotem Pani Przewodniczącej.
Dziękuję. Drodzy Państwo, ponieważ było sporo wniosków przedstawionych, tutaj ominęliśmy jeden wniosek formalny. Jeżeli Pan pozwoli, bym chciała jeszcze zaadresować wniosek formalny, który był zgłoszony. Nie chcę później, żeby ktokolwiek powiedział, że ominęliśmy wniosek. Wniosek formalny zgłoszony przez Elżbietę Gruszfeld, przedstawiciela Polskiego Radia New York City i poparty znakomitą większością członków Polsko-Słowiańskiej Federalnej Unii Kredytowej, obecnych podczas zebrania sprawozdawczego wyborczego 20 maja 2012 roku. We wniosku formalnym zwrócono się do Rady Dyrektorów Polsko-Słowiańskiej Federalnej Unii Kredytowej o przyznanie funduszy na działalność powstającego Polskiego Radia New York City. Członkowie poparli inicjatywę dofinansowania przez Unię sygnału nadawczego. Przyznane środki finansowe, jak mówiono, były niezbędne, aby zrealizować ważny dla nich wspólny społeczny cel, powstanie 24-godzinnej rozgłośni radiowej, która będzie służyć Polonii. Jak przedstawili to we wniosku formalnym, radio jako instytucja z misją służy powstaniu, podtrzymaniu tożsamości narodowej, postaw patriotycznych i społecznych, upowszechnianiu tradycji kultury narodowej. Pomaga w życiu codziennym emigranta, choćby przez dostarczenie informacji, udzielania porad, wskazówek, jak funkcjonować w nowym kraju. I Rada Dyrektorów w odpowiedzi na wniosek złożony przez panią Elżbietę Gruszfeld i podpisany przez grupę założycielską, musimy poinformować na wstępie, że Unia Polsko-Słowiańska nie ma prawa udzielać dotacji dla organizacji lub osób indywidualnych prowadzących działalność dochodową.
Według naszych dokumentów, które były sprawdzone, Polskie Radio New York City prowadziło działalność dochodową. Dlatego też udzielanie takich dotacji byłoby wbrew przepisom nadrzędnej organizacji NCUA i naszym polisom wewnętrznym. Drodzy Państwo, podczas tego wniosku radio poprosiło o 20 tysięcy dolarów miesięcznie, czyli o ćwierć miliona rocznie. Po spotkaniu bardzo wiele osób podchodziło i tak jak tłumaczyło, do końca nie zrozumiało, ponieważ nie wiedzieli, że to radio znajdowało się w siedzibie Centrum Polsko-Słowiańskiego. Nie wiedzieli, że tutaj chodzi o kwotę ćwierć miliona dolarów. Tak więc zaczęłam dostawać listy, że oni wycofują swoje poparcie dla organizacji profitowej, dla biznesu. Jednakże chciałam powtórzyć, że gdyby Rada Dyrektorów to poparła i gdybyśmy dali te ćwierć miliona dolarów, narazilibyśmy się na sankcje z NCUA. My dajemy donacje tylko dla organizacji non-for-profit. To w woli wyjaśnienia.
A pytania telewizora pana Jóźwiaka to jest non-profit?
Jeżeli tylko mogę powiedzieć, my nie możemy sponsorować, jeżeli mogę powiedzieć, my nie możemy sponsorować radia, nie możemy sponsorować telewizji, ale jeżeli mogę prosić, bardzo proszę, a ja jeżeli mogę skończyć, nie możemy sponsorować gazet.
Bo ja na ten temat, jedną minutę. Zaraz usiądę. Jedną minutę.
My popieramy jakiekolwiek media poprzez reklamę, poprzez reklamę. Reklama jest formą, kiedy my popieramy media. Tylko w ten sposób możemy popierać media, jakie by to nie było, czy to radio, czy to telewizja, czy to gazety. Unia Kredytowa ma prawo tylko i wyłącznie popierać poprzez reklamę. Jeżeli mogę poprosić, jak wszyscy się zgodzą, ponieważ tutaj pan jest z małym dzieckiem, to ja bardzo proszę o spokój i o to, żeby pan zabrał głos, jeżeli wszyscy by się zgodzili, to bardzo proszę.
Ja w nawiązaniu do tego, co pani mówiła, minutę.
Nie, nie, pani, ale pani ma to. Tutaj mamy małe dziecko, pan chciałby zabrać głos, bardzo proszę.
Pani Przewodnicząca, Wojtek Maślanka, ja byłem podpisany pod tym wnioskiem dotyczącym radia. I to, co Pani powiedziała, przynajmniej dwie rzeczy, to jest kłamstwo, totalne kłamstwo. Po pierwsze, radio nie ma siedziby w centrum. Na jakiej podstawie, kto sprawdzał te wnioski, te informacje? Może Pani powiedzieć?
Radio nie wynajmuje pokoju w centrum?
Nie. W żadnym wypadku. Kto to powiedział?
A jaki jest adres we wniosku? Brooklyn, czy Java, czy któraś tam street na Brooklynie, nie pamiętam.
17 Avenue, apartament 3C.
To jest centrum. To jest centrum?
Według informacji siedziba była w centrum. Być może była zmiana, to będzie sprawdzone.
Nigdy nie było siedziby w centrum. Był projekt, ponieważ centrum chciało nam bezpłatnie udostępnić. Zresztą pani miała w pierwszym wniosku taką informację, że chcemy mieć siedzibę w centrum, ponieważ tam są pomieszczenia, zresztą gro osób, które kandydowało do Rady Dyrektorów, chociażby Janusz Skowron sam mówił, że takie pomieszczenia tam są do dyspozycji. To po pierwsze.
Jeżeli mogę powiedzieć, bo tak, jak był składany wniosek, to siedziba miała być w centrum, dlatego to było wzięte pod uwagę.
Ale gdzie to jest napisane?
Dlatego wzięto było to pod uwagę. To będzie bardziej wyjaśnione.
Wniosek był złożony, wniosek był złożony na zebraniu miesiąc temu, czy półtora miesiąca temu, prawda? Następna sprawa, jeżeli chodzi o non-profit organization. Tam jest informacja i klauzula, że radio chce się starać o non-profit, z tym, że żeby otrzymać numer rozliczeniowy i żeby otrzymać status non-profit, trzeba czekać 2 lata. Czy Polonia chce czekać 2 lata na radio? Czy 20 tysięcy, o które było wnioskowane, to jest tak dużo? Jeżeli tyle milionów Państwo wydajecie na procesy sądowe? Czy Pani powiedziała, że były sprawdzone, że radio przynosi działalność dochodową? Na jakiej podstawie? Konto jest w Unii. Proszę sprawdzić, jaki jest stan konta w Unii, na Polskim Radio NYC.
Pan tutaj myli pojęcia. To nie jest organizacja non-for-profit. Ja rozumiem, że się dosyć długo czeka, ale ja tylko muszę panu wytłumaczyć, że w tym momencie my nie możemy łamać zasad i dawać organizacji for profit.
Tak.
To, czy robicie pieniądze, czy nie, to nie jeżeli nie robicie pieniądze, to nie znaczy, że jesteście non-for-profit. To tylko oznacza, że nie macie przychodów. Dopóty nie będziecie organizacją non-for-profit, Unia Kredytowa według prawa nie może rozpatrywać waszego wniosku.
Ja to rozumiem.
Ale w tym czasie Unia sponsorowała maseczki w gabinecie kosmetycznym. Jak ja proponowałam program niespłacania pożyczek, to wy żeście, bo to jest gabinet kosmetyczny, to to jest non-profit?
Od nowa, prawda?